Pani kierowniczko, ja to wszystko rozumiem. Ja rozumiem, że wam jest zimno, ale jak jest zima, to musi być zimno, tak?
Nie tylko z kultowej polskiej komedii wiadomo, że jak jest zima, to musi być zimno, a jeśli jest zimno, zaprzęgamy do pracy kaloryfery.
Pani kierowniczko, tak jest odwieczne prawo natury.
Nic prostszego. W sezonie grzewczym warto jednak pamiętać o pewnej czynności, która pozwala uniknąć domowego grzybobrania, czynności przez wielu spółdzielców lekceważonej.
Coraz częściej mamy zgłoszenia dotyczące zagrzybienia lokali i to zagrzybienia związanego z tym, że w lokalach są wymienione okna na okna plastikowe o bardzo dobrych parametrach, czyli krótko mówiąc okna bardzo szczelne, które nie są ani uchylane, ani rozszczelniane, co powoduje z kolei, że ta wentylacja grawitacyjna, my w zasobach tutaj spółdzielczych mamy wentylację grawitacyjną, ona nie jest w stanie funkcjonować prawidłowo.
Do właściwego działania wentylacji niezbędna jest różnica ciśnień i dopływ powietrza do lokalu. Bez tego w cieple i wilgoci grzyby na ścianach mają idealne warunki do rozwoju, a monitorowani przez lokatorów administratorzy więcej pracy.
Jest powoływana komisja techniczna, my oczywiście badamy działanie wentylacji, badamy drożność komina, sprawdzamy, co jest na dachu, czy nie ma jakichś źródeł przecieku ze strony nieszczelnej chociażby elewacji, ale głównym, główną przyczyną stwierdzaną do tej pory jest jednak szczelność, bardzo duża szczelność okien plastikowych nowych P C V i zwyczajne niewietrzenie, niewietrzenie lokalu.
Jak zatem widać, zapominając o dotlenieniu mieszkania, można sobie narobić sporo kłopotu. Z grzybem da się co prawda skutecznie walczyć, ale pod warunkiem, że zerwie się z dawnymi przyzwyczajeniami.
Jest to odwracalne, ale w momencie, kiedy spółdzielnia wykonuje odgrzybienie lokalu i dalej utrzymane są takie same parametry w lokalu, czyli jest podwyższona wilgotność, jest bardzo wysoka temperatura, lokal nie jest wietrzony, ten grzyb powraca. Stąd nasza prośba, żeby jednak zwracać uwagę na to i nawet w tych miesiącach jesienno-zimowych wietrzyć lokale, bo jednak nie wszyscy to robią.
Najwyższa pora to zmienić, bo zbieranie grzybów owszem jest przyjemne, ale pod jednym warunkiem, gdy odbywa się w lesie.